Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy dzisiaj takie szybciutkie wysiewy, mianowicie tylko cztery doniczki, ziemia przygotowana, wymieszana z perlitem. No i teraz do ziemi używam y, jeszcze obierków z cebuli i liście laurowe pokruszone. Kiedyś wyczytałam, że to jest bardzo dobre, bardzo dobre witaminy dla roślin, które będą kiełkować. Więc będę przez jakiś czas testować, no i będę dodawać właśnie do ziemi te dwa składniki. Dzisiaj są cztery doniczki przygotowane, no i takie szybciutkie wysiewy, dlatego że jeszcze znalazłam sobie por, por tango z nasion, które niedawno zakupiłam. Wysieję sobie jeszcze por takiej innej odmiany, jeszcze go nie miałam, więc będzie por i może od razu sobie go wysiejemy. Zaczniemy sobie od, od doniczek, ale jeszcze sobie je najpierw oczywiście od góry podlejemy, a później od dołu będą miały na tackę wlane dość sporą ilość ziemi, żeby nasiąkła nam cała doniczka. No i zaczynamy sobie od poru. Wysiewamy por. Znacznik już, już jest. Pory już, powiem Wam, u mnie troszeczkę zaczynają kiełkować. Więc może na koniec tego filmiku dołączę Wam zdjęcie, co kiełkuje u mnie z rozsad cebulowych. Niewiele, bo te cebule są bardzo kapryśne. Więcej właśnie kiełkują pory niż cebula. No i wysiewamy por. Por tango. Wysieję sobie rzutowo i przez jakiś czas będą w tej doniczce. Będą w ciepłym takim miejscu. Jak wykiełkują, to będę przenosić w chłodniejsze miejsce. Tam, gdzie nie mam włączonego kaloryfera, nic nie ogrzewam. No bo oczywiście cebulowe pory, szczypiorki cebule nie lubią ciepłej temperatury. Będą nam się potem wyciągać, a nie chcemy tego. Chcemy, żeby nasze sadzonki były jak najładniejsze. No i mamy por szybciutko wysiane. Nie ma się tutaj co wydłużać, tylko wysiewamy na szybciutko. No i teraz kolejny wysiew to będzie bazylia. Bazylia, nasionka mam z tamtego roku. Tutaj mam akurat mieszankę, są i czerwone, i te zielone. Więc mam nadzieję, że się trafią i takie, i takie. Wysiejemy również rzutowo.
Bazylię. Jestem ciekawa, czy ta właśnie taka, można powiedzieć, purpurowa się nam trafi. Nasionka bazylii są czarne, więc też nie odróżnimy, nie odróżnimy, które są które. Wysiewamy bazylię. Dość sporo. Potem sobie ją będę rozdzielać, ale na razie chciałabym, żeby rosła taka właśnie, można powiedzieć, gęsto taka kępka bazylii. No i tak, dwie doniczki wysiane. No i zostały nam jeszcze dwie. Dwie takie, można powiedzieć, bardziej atrakcyjne wysiewy. A mianowicie dzisiaj chcę wysiać dwie takie roślinki, kwiaty właściwie to są, egzotyczne, kany, czyli inaczej paciorecznik, miks. W tamtym sezonie go wysiewałam z nasion. Tutaj nasionka trzeba namaczać, ale powiem Wam, że ja nie namaczałam. To nie było takie zamierzone, po prostu zapomniałam, bezpośrednio wysiałam do ziemi i te kany mi wszystkie pięknie wzeszły. Więc w tym razem również nie będę namaczać tych nasion, tylko bezpośrednio wysieję sobie kany do ziemi. No i będziemy czekać, aż nam wykiełkują. Taka, można powiedzieć, troszkę egzotyczna roślinka, kwiaty. Ma takie piękne liście, no i również kwiaty w różnych kolorkach. W moim ogrodzie ich jeszcze nie ma. W tamtym sezonie mi wykiełkowały, pięknie wyrosły, ale niestety potem jak dałam do ogrodu, do ziemi, to ślimaki się nimi zajęły i mi je po prostu całe zgryzły. I z tych kan raczej nic nie ma. Nasionka są czarne, nie ma ich tutaj za dużo. Zobaczcie, takie piłeczki. dwa, cztery, sześć, osiem nasionek w paczuszce. Wszystkie sobie wysieję, bo wiadomo, mogą nie wyjść. A tak, są dość spore, więc zrobimy sobie osiem otworków. Oczywiście potem to wszystko przepikuję. Będzie troszkę pracy, ale to sama przyjemność. To nie jest taka praca ciężka, której nie szłoby zrobić. No i jeszcze jedna tutaj gdzieś by musiała być. osiem.
No i jeszcze jedno. Możecie się pochwalić w komentarzu, czy macie kany w swoich ogrodach. Wiem, że też trzeba je na jesień wykopywać, tak jak dalie, no i przetrzymywać w jakichś takich pomieszczeniach, w których nie przemarzną. No i mamy pierwsze kany tutaj wysiane. No i zostały nam ostatnie wysiewy w tym odcinku, a mianowicie będzie to ta egzotyczna roślinka, yy, egzotyczna roślinka Strelicja królewska. Nazwa taka. Pięknie wygląda, ma piękne liście, kwiatostany, ślicznie. Wygląda to jak taki rajski ptak. Yy, no, pierwszy raz mam styczność z tą roślinką, no i będę ją wysiewać. Co z tego będzie, to się przekonamy, czy coś z tego wyjdzie. Mogę Wam tutaj jedynie przeczytać, że jest to wiecznie zielona kępiasta bylina do uprawy w pojemnikach o podłużnych, ozdobnych liściach. Pojawiają się zimą i wiosną w fascynujących pomarańczowo-niebieskich kwiatach, przypominających głowę tropikalnych ptaków. Zobaczmy. No, są takie właśnie niespotykane, bardzo ładne. Nasiona przed wysiewem należy przetrzeć papierem ściernym, następnie namoczyć przez dwadzieścia cztery godziny. Wysiew najlepiej robić wiosną, na głębokość od jednego do dwóch centymetrów, w temperaturze od dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni. Zobaczymy, jak wyglądają te nasionka. Ja ich nie będę wszystkich namaczać. Jest ich tutaj bardzo mało. Pięć powinno być, więc zobaczymy. Przygotowałam sobie pudełeczko i tutaj sobie dam część nasionek, a niektóre dam tutaj bezpośrednio do ziemi. Zobaczymy, co pierwsze wykiełkuje, jeśli oczywiście coś wykiełkuje. Więc sprawdźmy nasionka, jak wyglądają. No i otwórzmy, zobaczmy. Wow, nasionka są dziwne, ale zobaczmy. Ale ślicznie wyglądają. One są chyba nawet pootwierane, zobaczcie. Z takim pomarańczowym choćby wacikiem. Piszę tutaj, że tutaj trzeba je przetrzeć papierem. Ja sobie przy, przyniosłam tutaj pilniczek do paznokci. No i zobaczymy. I zrobimy może tak, że dwa dam do ziemi, a trzy namoczę.
Ciekawe to jest bardzo. Nigdy jeszcze takich nasion nie widziałam. Może ktoś już wysiewał z Was taką roślinkę z nasion. Dziwnie to wygląda bardzo. Choćby puszek. No i muszę powiedzieć też, że nie jest to roślina ogrodowa, tylko domowa, więc to będziemy y, trzymać w domu. Jeszcze zobaczę sobie, w jakich ona y, w pełnym słońcu. Roślinka jest do metra, no i właśnie do donic. No i wysiewać możemy cały rok, tak tutaj producent zaznaczył na tych opakowaniu. Troszkę to tylko tak, czy to coś zadziała, zobaczymy. Dwa do doniczki, a trzy do pudełeczka. No i zamoczę to na te dwadzieścia cztery godziny. Nie napisał tutaj producent jedynie tego, czy zalewamy to ciepłą wodą, taką letnią, czy zimną. Ja to na, może zamoczę w takiej letniej wodzie w pierwszym momencie. Ja sobie tutaj wleję wodę, ale najpierw sobie te posadzimy, te dwa piękne okazy na dwa centymetry, jeden do dwóch. Może tym pomarańczowym do góry.
No i drugie. No i będziemy wyczekiwać, czy coś z tego się tutaj pojawi, czy nie. To jest jedna wielka niewiadoma. No bo różnie jest z takimi egzotycznymi roślinkami. A te zaraz zalewam wodą. No i nasionka mamy zalane wodą. Teraz sobie to zakryję i zostawię na, na dwadzieścia cztery godziny. Zobaczymy. Po tych, po tym czasie je posadzę również tutaj, albo nie, do, do osobnej doniczki, bo potem nie będę wiedziała, które wykiełkowały, więc te muszą być w osobnej doniczce. No a te, które nie były namaczane, w tej. Mamy tropikalną roślinkę wysianą i kany, jak również bazylia, no i por. Więc mamy troszkę warzyw, troszkę ziół i kwiaty. Teraz sobie to podleję. No i na dzisiaj to już wszystko, kochani. Dzisiaj taki króciutki filmik, taki niedługi, ale zawsze jakieś wysiewy są i człowiek zaraz jest o wiele, wiele radośniejszy. Kochani, życzę Wam miłego dnia, dużo wspaniałych wysiewów, a najważniejsze, żeby wszystkie były udane. No a już niebawem kolejne wysiewy. Może to już będą pomidory, a może coś innego. Kochani, do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa, pa. I tutaj na koniec jeszcze Wam pokażę, co mi tutaj wykiełkowało. Mamy por golem. Trzy sadzoneczki jakieś powolutku wychodzą. Tutaj por, ale też nic nie wyszedł. Cebula ta czerwona nie wzeszła na razie. Tu jest ta sochaczewska i tutaj powolutku się jedna pojawia. Tutaj szczypiorek też nic. Tutaj pietruszka, ta taka pomarszczona, mosso, wykiełkowała ładnie. Pietruszka japońska nic. Pietruszka Giant troszkę wychodzi. Cebula siedmiolatka wychodzi. Tutaj ta cebulka taka duża nie ma nic na razie. Cebula Globo wychodzi. Tutaj najliczniej wychodzi ten por de Karen. To jest, to były te nasionka bio. Tutaj szalotka też na razie nic. No i tutaj rosa longa, taka różowa również cebulka też nic nie wyszła. No i tu jest moja cała rozsada cebulowych.